Dobra, gotowe jest zapłon, dawaj, kasuj błędy.
Wrzuć bieg!
Ale nie jedź.
Dlaczego nie?
Bo będzie latał ten podnośnik.
Delikatnie, to idź zrób to za niego.
Dobra, weź w parking daj i weź wyjdź.
Bartek na bieżąco odczytuje wartości rezystancji poszczególnych podzespołów. Gdy Adrian wciśnie gaz, obciążenie się zwiększy. Jeśli to rzeczywiście nagrzewnica była wadliwa, parametry pozostaną w normie.
3, o mój Boże, już zwarcie prawie.
ESP mnie ogranicza.
Już jest zwarcie! To silnik elektryczny!
Ta, mam błąd. Jest usterka.
I tym sposobem dowiedzieliśmy się, że jest silnik elektryczny uszkodzony.
Komplet baterii do tego auta kosztuje 140 tysięcy. Ciekawe, ile kosztuje silnik? O, nie jest źle, tylko 28 tysięcy złotych.
Żeby teraz sprawdzić i się upewnić na 100%, czy to jest sam silnik, czy falownik, to i tak trzeba demontaż, montaż zrobić i dopiero rozszczepić na stole.